Eloszka, nie odzywałam się do was wczoraj już wieczorem. W każdym razie byliśmy wczoraj w Charakterze drugi raz. To jest taka restauracja, gdzie jest dużo podrobów. Ja nie jestem jakąś ogromną fanką i nawet nie chodzi mi o smak, tylko po prostu jak mam w tytule napisane, nie wiem, móżdżek cielęcy, to po prostu mnie <clears throat> to odrzuca. Niemniej jednak jedzenie jest bardzo dobre i polecam, polecam naprawdę się tam wybrać. Jesteśmy w Krakowie, no i teraz się ogarniam, bo jesteśmy tutaj znowu na kursie o dziełach sztuki i mamy zajęcia na dwunastą. Chyba piętnaście czy tam trzydzieści, więc czym prędzej się ogarniam. W ogóle wzięłam tym razem na wyjazd taką bardziej no-name torebkę, żeby się nie rzucało z logo, bo pisaliście mi, że w Kapsztadzie to tak raczej nie polecacie nosić takich logowanych rzeczy, bo mogą ukraść, <laughs> więc wzięłam torebkę, to jest w ogóle torebka Vanessy we współpracy z... Boże, nie pamiętam nazwy firmy, gdzieś tam wam wkleję. O, taki influencer.
A może spróbujemy tego tatara? Dobre masełko. Zdróweczko. <laughs>
Loguj.
Co zrobiłaś? Jak tam?
Umieram z przejedzenia.
Powiedz, co jest najpiękniejsze w świecie? Pączek. Roty pączek. No tak. Pyś, ile zjadłaś? Czyli ile?
O deser za dużo.
A jeszcze jeden idzie deser.
Ktoś postanowił zamówić jeszcze jeden deser, jakby dwa to było, wiecie, za mało. <laughs> Dobry? <laughs> Kupiłem sobie pączka i mi ukradł złodziej, dawaj. Czajcie, że nie zjadam żadnego pączka w tłuste czwartek?
Dobry. Co tam masz?
Wiśnióweczka. Gorąca wiśnia? No przestań!
Gdzie idziesz?
Fazołem. Stylish.
Tam masz guzik, tam masz!
<laughs> Czy tak dyszą? <clears throat> No weź, ja się stresuję tak przy tobie. Gadać. Nie śmiej się tak. <laughs> Dobra, słuchajcie, wróciliśmy do hotelu. Staram się nagrywać dla was vlogi przy Matim, ale <laughs> cringe'uje mnie to jeszcze. W każdym razie naolejowałam włosy, bo już miałam tak suche, że po prostu... No weź się nie patrz na mnie, okej? Nie patrz się, <laughs> patrz się w telefon. Bardzo dziękuję, tak. Mango są super, a to są takie... To jest dla mnie takie puste. Takie... Jakby jesz coś, co nie ma w środku objętości. Mówiłam wam ostatnio, że nie dosłałam na czas pada od drona. No i teraz, jakby to powiedzieć, Mat już robi minę krzywą na mnie. Odesłałam go, zadzwoniłam do tego, nie wiem, serwisu, który robi jakieś tam naprawy przy tych dronach, dlatego że oni pracowali tylko do piątku i poprosiłam, żeby zostawili mi tego pada do drona w księgarni obok. No i tak zrobili i super i fajnie, tylko że nie wiem dlaczego ja nie sprawdziłam, do której pracuje ta księgarnia w sobotę. No i sprawdziłam o godzinie czternastej dziesięć, do której w sumie ta księgarnia jest czynna i była czynna do czternastej, więc nie odebrałam tego drona, no i otwierają się dopiero w poniedziałek, a my w poniedziałek o piętnastej mamy lot ym, z Warszawy, więc z tego powodu musimy zostać, znaczy musimy, no chcemy zostać po prostu i odebrać już ten kontroler, więc zostajemy jeszcze do jutra, do poniedziałku. Yy, wstajemy rano i po prostu nie było żadnych dziwnych sytuacji na drodze, to wtedy myślę, że bez problemu zdążymy. Nie nagrywałam wam dużo gadanych jakichś tam ujęć yy, przez weekend, dlatego że w sumie mieliśmy zajęcia, a potem byliśmy w różnych knajpach, więc jeśli szukacie czegoś fajnego w Krakowie, to, to te, w których byliśmy, polecamy. I też na Instagramie w wyróżnionych storiesach macie Kraków i tam też macie podpięte jakieś inne miejsca i restauracje, które wam polecam. I ja teraz będę montować film chyba na Instagrama, a w międzyczasie też będę montować na, na YouTube'a kolejne vlogi. I w ogóle zaszłam do apteki po parę rzeczy na wyjazd. W ogóle zawsze pytacie o kosmetyki, które zabieram na wyjazd, więc może jak już będę na miejscu, to wam pokażę. Ale z takich y, w miarę powiedzmy ciekawych aptecznych rzeczy to kupiłam sobie na testy ten krem CeraVe, nowość CeraVe, CeraVe, nie wiem czy to spolszczać czy nie.
Z S P F pięćdziesiąt i widziałam, że ma dużo pozytywnych opinii, więc jestem ciekawa, bo taką wersję bez S P F-a zwykłą bardzo lubię i polecam, zwłaszcza latem, bo jest mega lekka i kupiłam też taki żel, też jakaś nowość. Będziesz testował? A powinieneś używać takiego żelu na dzień i myć. Ty używasz żelu do mycia twarzy jakiegoś? Ale mojego? Swojego? Okej. I w ogóle naolejowałam sobie włosy. Ostatnio na wyjazdy nie zabierałam w ogóle olejów. No takie, wiecie, dwudniowe, bo wychodziłam z założenia, że a, nie będę miała czasu. I po prostu przez to zaniedbałam trochę olejowanie w ostatnim czasie, a mam włosy po rozjaśnianiu i niestety te końce naprawdę nie wiem, kiedy miałam w tak złym stanie, bo no raz na pięć lat najdzie mnie, żeby rozjaśnić włosy i zawsze potem żałuję. Teraz już chyba sobie zanotuję w notatniku taką notatkę do siebie, że jak mi przyjdzie do łba, żeby znowu je rozjaśniać, kilka razy, zwłaszcza, bo jeszcze raz to pół biedy, to żebym się strzeliła w łeb. Wzięłam na wyjazd olej z czarnuszki i to jest jeszcze stara szata graficzna, to są oleje mojej marki Mexmo. Prawie wszystkie oleje już mają nową szatę graficzną, jeszcze tam chyba kilka zostało do wymiany i uważam, że teraz są ładniejsze, są takie rysunki fajne. I na sto procent będziecie pytać, co się błyszczy na powiece, bo już widziałam w podglądzie, że mega się błyszczy <laughs> i sama bym się na waszym miejscu zastanawiała. Ja zawsze męczę tę samą paletę prawie na co dzień i jest to Nude Fantasy od nas z Mexmo. Ja na powieki nakładam zawsze miks wszystkich tych trzech pierwszych cieni. Biorę trochę, wiecie, pierwszego, drugiego, trzeciego i nakładam palcem i mam to zawsze praktycznie na co dzień i mieszam te dwa tutaj i daję w załamanie, a to daję pod łuk brwi. W ogóle czarny cień nie patrzcie, bo niestety, ale go potłukłam i go nie ma. I brwi mam wypełnione odcieniem taupe też z tej palety, jakby ktoś się zastanawiał. I mydełko oczywiście, też moje. <laughs> Odezwę się do Was pewnie jutro, jak już będziemy albo w trasie, albo na lotnisku. I póki pamiętam, to zachęcam do zostawienia kciuków w górę.
I nic mnie nie przejmuje, tanguję na gramofonie, gram na gramofonie.
Gram na gramofonie.
Mam cały ten kraj. Żony i kochanki orzekli, nie mogąc zrobić lecz zrozum jaś.
Ukryty talent.
Aha, porusz, porusz, porusz.
Po około dwudziestoczterogodzinnej podróży dotarliśmy do R P A. Po wylądowaniu w Cape Town wzięliśmy taksi i ruszyliśmy do miejscowości Laangebaan. To świetne miejsce dla początkujących kajciarzy, bo nie ma tam większych fal w zatoce. Podczas godzinnej drogi do Laangebaan mieliśmy okazję zobaczyć, jak wygląda infrastruktura. Miejscami widok blaszanych domków był naprawdę przytłaczający, jednak pamiętajcie, nie każda dzielnica wygląda w ten sposób. Ale o tym powiem Wam więcej w kolejnych vlogach. W Laangebaan zatrzymaliśmy się w guest house przy samej plaży, tak abyśmy nie musieli nosić sprzętu gdzieś daleko. Po rozpakowaniu rzeczy poszliśmy na pierwszy lunch i zwiedziliśmy okolice. Z naszego tarasu w pokoju codziennie mogliśmy podziwiać piękne zachody słońca i gwieździste niebo. Naprawdę robi to wielkie wrażenie.
Hej kochani, odzywam się do Was po małej przerwie. Już witam Was z R P A. Jesteśmy niedaleko Kapsztadu, konkretniej w Laangebaan. Tutaj jest taka zatoka, na której będę się uczyła znowu pływać na kajcie. Jak wiecie albo i nie, w Egipcie pierwszy raz próbowałam pływania na kajcie. W Egipcie byliśmy razem z Matim na przełomie września i października w ubiegłym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim. Teraz to jest mój drugi raz, kiedy będę się uczyła <laughs> pływać. Szło mi nieźle, ale zobaczymy, bo tutaj trochę warunki są inne. Jak pewnie zauważyliście, zjarałam się. To jest nasz pierwszy dzień i wcale to nie było tak, że ja się rozłożyłam na słońcu na pięć godzin i jestem zdziwiona, tylko dosłownie, no myślę, że godzinę nawet nie. Może siedziałam tak faktycznie na słońcu. Przekomicznie zjarałam. O, tu, tu będzie widać. Włosy mam mokre, bo wzięłam prysznic, Mati śmiga na kajcie. Jeszcze teraz, a ja stwierdziłam, że przyjdę do pokoju, bo muszę zmontować film. Jeden we współpracy na Instagrama, no i vlogi tutaj na YouTube'a, więc stwierdziłam, że e, mi nie dość, że słońce wystarczy, już na plaży siedziałam zakryta w koszuli i, i zakryta kocykiem. Tutaj jest lato aktualnie, ale to nie jest czterdzieści stopni. Aktualnie jest ochłodzenie i w dzień dzisiaj było dwadzieścia jeden, a w nocy to w ogóle temperatura potrafi spaść do piętnastu trzynastu stopni, więc naprawdę jak już słońce zachodzi albo zajdzie totalnie, to to jest pogoda, gdzie trzeba ubrać bluzę i długie spodnie. I naprawdę uwierzcie, że w nocy nie zgrzejecie się w bluzie i nawet jeansowych spodniach, takich grubszych. W dzień jak najbardziej można być odkrytym, ale na przykład już tutaj przy plaży, gdzie wiatr jest mocny, to jest naprawdę chłodno. Właśnie przez to wydaje się, że a, w sumie nie jest tak gorąco, to, to, to słońce też na pewno tak nie bierze. No a jak widać, bierze bardzo. Buzia, szyja blada, no bo filtr pięćdziesiątka, a tutaj najpierw to w ogóle się nie posmarowałam, bo mówię, a tylko chwilę posiedzę. Potem posmarowałam się trzydziestką, no i niestety trzydziestka jest tutaj słaba. Więc ja lecę teraz montować film, może wam jakieś przebitki właśnie puszczę za moment z tej zatoki, bo pewnie polecę sobie dronem tutaj coś nagrać pod wieczór, jak będzie zachodziło słońce, no ale jest przepięknie. Woda to wiecie, to nie jest turkus jak na Malediwach, absolutnie. E, przynajmniej nie w tej zatoce, zobaczymy jak dalej. No i woda jest zimna, ma aktualnie szesnaście stopni, więc pływa się na kajcie w piance. E, na taki plażing w bikini to raczej nie. Może inny miesiąc, może inny rejon, ale nie wydaje mi się, aby tutaj ta woda była jakoś no, wyjątkowo ciepła. Ale wydaje mi się, że R P A to jednak nie, na, nie dla plażowania się tu przyjeżdża, tylko raczej, żeby zobaczyć safari i tak dalej. Nie wiem, czy wybierzemy się na safari. Jest to dosyć mm, drogi biznes, plus no, trzeba mieć te dwa trzy dni zarezerwowane, tam się leci samolotem, bo jest to no, bardzo, bardzo, bardzo odległe od Cape Town. Jesteśmy właśnie w pobliżu Cape Town, to jest tysiąc chyba czterysta kilometrów. No ale zobaczymy, może jakieś sanktuarium chociaż odwiedzi-, odwiedzimy. I przypominam też, że jeśli lubicie moje vlogi, czy po prostu moje filmy, które dodaję na YouTube'a, to bardzo Was zachęcam do zostawienia kciuków w górę. Zapominam, aby o tym wspominać za każdym razem, więc póki pamiętam, to zostawcie kciuka, dla Was to jest sekunda, a dla mnie jest to znak, że lubicie moje filmy, no i też e, możliwość dotarcia do nowych odbiorców. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji i włączenia powiadomień i wbijajcie na moje inne social media, zwłaszcza na Instagrama i TikToka.